Dobra, słuchajcie, trochę głośno będzie, bo trochę urządzeń powłączanych, kompresor za ścianą. Udało mi się, słuchajcie, no takie obciążenie dla Was zrobić. Nie ma samochodu, pojechał tak, byłoby łatwiej. I jedziemy. Dobra, siedemdziesiąt siedem wydaje mi się, końcówki mówię, będzie największa. siedemdziesiąt pięć, siedemdziesiąt cztery. Poprawcie mnie, jeżeli się myliłem, gdzieś w granicach czterech miliwoltów. Na moje jest baja bongo. Tak jak niektórzy mówią. Wchodzimy. czterdzieści sześć pobieramy, pięćdziesiąt dwa, cztery bateria. Yy, nie tu, tylko tu. I jedziemy. siedemdziesiąt osiem mamy pierwszą. siedemdziesiąt dwa, siedemdziesiąt trzy, siedemdziesiąt trzy, więc gdzieś w granicach sześciu, tak? Kolejna. Co tu mamy? siedemdziesiąt trzy, sześćdziesiąt dziewięć, cztery miliwolty, sześćdziesiąt dziewięć, sześćdziesiąt dziewięć, siedem miliwoltów. siedem miliwoltów, bo tu jedna na, no ale widzicie, to cały czas się troszeczkę zmienia, więc tak to wygląda. Za chwilę wyłączymy obciążenie, albo najprościej mówiąc podamy napięcie z paneli, więc na pewno spadnie, ale tak to mniej więcej wygląda. Jeszcze raz wchodzimy. I co tu mamy? W pierwszych czterech celach tak to wygląda. Dobra, przestawimy, żeby piątka była u góry. O, tak to wygląda. I żeby teraz ósemka była u góry. Dobra, a teraz powolusiu. Tak to, słuchajcie, wygląda. Następna bateria.
Więc co o tym sądzicie? Moim zdaniem maksymalnie siedem osiem e, miliwoltów. Chyba dobrze mówię, jak źle mówię, to mnie poprawcie. Takie obciążenie na każdym z falowniczków. Jak widzicie, panele wyłączyłem, więc włączam to z powrotem. Włączam, włączam, bo znowu będzie. Proszę bardzo, sieć była wyłączona. Wyłączone, co tylko mogło być. Farelka. No i tak to wygląda. I teraz zajrzymy z powrotem. Za chwilę powinno się nam uruchomić, chyba że słoneczko wyszło. Ja pójdę, wyłączę resztę urządzeń. No i dobra, słuchajcie, teraz w granicach trzech amperów odbieramy. Niestety słoneczko nam w tym momencie zgasło. I zobaczmy, co tu się zrobiło. Można powiedzieć, że wróciło do swojego, więc w granicach jednego miliwolta, a jak pamiętacie, przy większym poborze było to gdzieś w granicach siedmiu, ośmiu. Tak to wygląda. Więc ładnie to się wszystko, no co, jak to powiedzieć, wyrównało. Można tak powiedzieć. O, sieć wróciła. Ta miała więcej, ta miała gdzieś z sześć miliwoltów, tylko mówię, słuchajcie, nie żebym się tłumaczył, ale jeszcze tu nie mam wszystkich równych przewodów, bo czekam. Tu są wszędzie równe do każdej baterii, siedemdziesiąt milimetrów kwadrat, a tu są i pięćdziesiątki tego typu, i pięćdziesiątki tego typu, i siedemdziesiątki, więc przyjmijmy, że no w miarę to ok. Dobra, teraz zrobimy co? Teraz zrobimy znowu A Q Q i znowu ją podciągniemy.
Dobra. Poczekajmy. No, trochę przesadziłem, bo mnie energetyka zaraz ubije. No dobra. Idziemy do bateryjki. I znowu patrzymy. pięćdziesiąt amperów ładowania. I jedziemy. trzy siedem jest u góry, trzy osiem, cztery siedem miliwoltów w granicach. Przy mocnym rozładowywaniu powiedzmy i przy powtórnym ładowaniu. Ale jak się naładuje do pełna, to już przy okazji Wam nagram film, bo nie będę, po prostu to będzie za długie. Jak będzie full, jakiś lepszy dzień czy coś, to Wam też to nagram. Jeszcze jedna bateria, sześć, w granicach sześciu, tak, siedmiu miliwoltów. No i ok. I teraz znowu odpuszczamy ładowanie. Cyk. Nie ma ładowania. Przełączamy kolejną pompę ciepła na sieć. I zobaczmy, co tu się dzieje. Mamy osiem amperów ładowania. To to, to co idzie z P V. I tak to wygląda. Dlatego ja uważam, że największą rolą jest duży magazyn. Nie tylko, że pojemność jest duża, żeby to wykorzystywać, ale jednak wtedy te prądy płyną mniejsze. No i ta bateria chyba jednak mniej dostaje. Tak to wygląda. Piszcie, komentujcie. Cholernie długi ten film wyszedł, ale mam nadzieję, że coś Wam zobrazowałem, jak to wygląda. No i wszystkiego dobrego. Cześć.